Prawie pół roku temu ruszyły pierwsze prace nad stworzeniem partycypacyjnej strategii rozwoju sportu w Mrągowie. To szansa dla miasta, ale przede wszystkim dla jego mieszkańców, bo strategia tworzona jest z myślą o nich. Po pół roku prac dokument nabiera już realnych kształtów.
No jesteśmy już bardzo blisko końca. Większość rzeczy, które zostały zaplanowane zgodnie z harmonogramem, zostały już wypracowane. Także praktycznie dokument powinien powstać już, powinien powstać lada dzień. Została opracowana pogłębiona diagnoza sportu w Mrągowie. Wypracowane zostały wspólnie priorytety i cele strategiczne, jakie przedstawiciele wielu organizacji sportowych, wielu interesariuszy chciałyby osiągnąć w kontekście i w perspektywie paru lat. I zostały zidentyfikowane też główne zadania, które należy wykonać, aby te cele strategiczne zostały wykonane. Także dzisiaj ważna, ważny, ważny moment z punktu widzenia proceduralnego. Zatwierdzamy to, co zostało wykonane do tej pory. Dyskutujemy o tym, w jakim sposób, w jaki sposób tą strategię później wdrażać, monitorować i poddawać bieżącej, bieżącej ewaluacji. Ważne jest to, że tutaj pracowaliśmy jakby trzytorowo. Powstały trzy grupy robocze. Była grupa, która pracowała nad, nad sportem powszechnym, była grupa, która pracowała nad sportem kwalifikowanym i grupa, która dotykała problematyki turystyki. Jak się okazało z, tutaj na podstawie naszych doświadczeń, wiele tych zadań, które, które powstały w oddzielnych grupach, okazało się, że się pokrywają.
Strategia, która ma szansę odmienić sportowe życie Mrągowa, opracowywana jest przez mieszkańców miasta, sportowców, wolontariuszy, działaczy sportowych oraz niektórych radnych.
To, że wokół tego projektu Strategia Sportu dla Mrągowa zgromadziło się tyle osób o różnych zainteresowaniach, o różnych funkcjach, którzy niektórzy jest bardzo związani ze sportem kwalifikowanym, powszechnym, niektórzy tak jak ja, którzy czynnie nie, nie uprawiają sportu, natomiast no, mają takie bardziej widzenie może zupełnie z zewnątrz, czyli co zrobić, żeby zachęcić Monikę Mierzejską do uprawiania sportu. I myślę, że te wszystkie zdania, kiedy się tutaj krzyżują, yy, wpływają bardzo dobrze na wynik tej pracy. To znaczy to będzie, efektem będzie strategia wypracowana, wydyskutowana w bólach, ale przez to chyba fajniejsza niż powstająca gdzieś tam w zaciszu gabinetu. Z materiałów, które otrzymaliśmy przed tym, przed tym spotkaniem, czyli takiego zarysu strategii, wynika jasno, że zwrócono już uwagę na jedną bardzo ważną dla mnie rzecz, ponieważ jestem kobietą i reprezentuję kobiety w naszej radzie, a mianowicie na to, że pieniądz ma płeć. To znaczy część środków przekazywanych w tej chwili przez miasto na sport trafia tak naprawdę do mężczyzn, ponieważ dofinansujemy, dofinansowujemy głównie dyscypliny uprawiane przez mężczyzn.
W strategii już zauważono, że kobiety, dla kobiet jest mało zajęć, że kobiety um, potrzebują innych zajęć sportowych niż mężczyźni i w przyszłości, wydatkując środki, trzeba po prostu brać tą wiedzę pod uwagę, wydatkować je mądrze, tak aby obie płcie były zadowolone.
Przed mieszkańcami Mrągowa zaangażowanymi w projekt jeszcze miesiąc prac. W październiku efekt ich ponad półrocznych starań trafi pod obrady Rady Miejskiej w Mrągowie. Zatwierdzenie strategii będzie gwarantem tego, że znajdą się pieniądze na realizację zadań, które zostaną wskazane w dokumencie końcowym. Poniedziałkowe spotkanie zespołu partycypacyjnego zorganizowane zostało w ramach projektu Sport for Change, współfinansowanego z projektu Uczenie się przez całe życie, projekty partnerskie GRUNDTVIGA, realizowanego przez Miasto Mrągowo od lutego dwa tysiące dziesiątego roku. Celem projektu jest wzmacnianie potencjału wolontariatu sportowego oraz zaangażowanie mieszkańców w przestrzeń sportu.